Cześć, dzisiaj nagrywam ten film w szlafroku dlatego, żeby przekazać Ci go w luźny sposób, bo przecież nagrywanie w szlafroku nie jest zabronione, prawda? Ale tak całkiem poważnie porozmawiajmy dzisiaj o czymś, co może zmienić sposób, w jaki przeżywasz każdy dzień. Chodzi mi o mindfulness, czyli po polsku uważność. Może słyszałeś o tym wcześniej, ale może też być to dla Ciebie nowość. Więc na spokojnie, opowiem Ci dzisiaj, jak mindfulness może wpłynąć na to, żebyś przestał żyć na autopilocie i czerpał szczęście z każdej chwili. Ale spokojnie, żeby nie było, to nie jest jakiś magiczny sposób na oświecenie w 3 dni. Mindfulness to narzędzie, dzięki któremu możesz być bardziej świadomym tego, co się dzieje wokół Ciebie i w Twojej głowie. Czyli tak w skrócie to, żebyś przestał żyć od zadania do zadania w ciągłym biegu, w tym cholernym wyścigu szczurów. Okej, więc czym właściwie jest mindfulness? Jest to świadome skierowanie uwagi na obecną chwilę. Ale zastanówmy się, jak często tak naprawdę zauważasz to, co dzieje się tu i teraz. Bo zauważ, że na przykład jak jesz posiłek, to nawet nie skupiasz się na jedzeniu, tylko scrollujesz telefon albo oglądasz coś na komputerze. I tak w skrócie mindfulness to odwrotność tego zjawiska. I w rezultacie tego robimy rzeczy w trybie automatycznym, totalnie nie zwracając uwagi na to, co mamy tu przed sobą. Robimy wiele rzeczy, ale nie jesteśmy tak naprawdę świadomi, jak się czujemy, co robimy oraz co się dzieje wokół nas. A mindfulness jest świetną pomocą, aby to zatrzymać. W uważności chodzi o to, żeby się zatrzymać, skupić na oddechu, doświadczać rzeczy i po prostu czerpać z obecnej chwili. Bez osądzania, bez analizowania i bez oceniania, po prostu zauważyć to, co jest i to zaakceptować. No i pewnie teraz, już wiedząc, czym to jest, zastanawiasz się, no dobra, ale po co mi to? Jakie to może mieć dla mnie korzyści? No dobra, no to wyobraź sobie, że masz narzędzie, dzięki któremu możesz lepiej się uspokoić, które pomoże Ci też w lepszym zarządzaniu stresem. Da Ci też możliwość cieszenia się chwilą obecną i też może pomóc w budowaniu lepszych relacji z ludźmi, ponieważ będziesz obecny podczas rozmowy. Brzmi nieźle, co? I jeszcze dodatkowo badania pokazują, że mindfulness ma naprawdę wiele korzyści. Od poprawy zdrowia psychicznego po zwiększenie odporności na stres. A nawet daje lepsze skupienie. Brak uważności to często skakanie z myśli do myśli. Więcej frustracji, ciągłe tworzenie historii, które nawet się nie wydarzają. I tutaj wchodzi ta obecność, czyli zatrzymanie się, wzięcie oddechu i przejęcie kontroli nad naszą uwagą. Dobra, ale przejdźmy teraz do konkretów. Dobra, ale przejdźmy teraz do konkretów, jak możesz wprowadzić mindfulness i używać go w codziennym życiu. Mam dla Ciebie 3 proste techniki, które możesz zacząć stosować od zaraz. Pierwszą z nich będzie technika świadomego oddechu. Pierwsza to coś bardzo prostego i możesz to zrobić w każdym momencie swojego dnia, a chodzi o Skupienie się na oddechu. Weź głęboki wdech przez nos i poczuj, jak to powietrze wpływa do płuc, a potem powoli je wypuść. Powtórz to kilka razy, skupiając się tylko na wdechu i wydechu. Zadziała świetnie, gdy będziesz czuł się zestresowany albo przytłoczony, albo jeszcze jak jesteś zły. Mi osobiście to bardzo pomagało. Kolejną techniką będzie uważne jedzenie, czyli podczas posiłku odłóż telefon i skup się na smaku, zapachu czy też strukturze całego jedzenia. Zauważ to, jak jedzenie wpływa na twoje ciało, jak zaczynasz czuć, że brzuch zaczyna być pełen i zaczynasz stawać się najedzonym. Spróbuj chociażby zjeść jedno jabłko, a zobaczysz, że stanie się to całkowicie nowym doświadczeniem. A trzecią i ostatnią techniką będzie tak zwane skanowanie ciała. I jest to naprawdę świetny sposób na relaks po ciężkim dniu. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i zacznij skupiać się na poszczególnych częściach swojego ciała. Od stóp aż po głowę. I zauważ, jakie odczucia tam masz. Możesz czuć na przykład napięcie, ciepło albo chłód. Po prostu zauważaj te odczucia bez analizowania czy oceniania. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci za oglądanie. Mam nadzieję, że te techniki pomogą Ci wprowadzić technikę uważności w swoje życie. Spróbuj jednej z nich już dzisiaj, na przykład świadomego oddechu, bo jest on najszybszy w działaniach i zobaczysz, jak naprawdę może zmienić to całe Twoje życie. No i napisz w komentarzu, czy spotkałeś się kiedyś z mindfulness i jakie masz wrażenia z korzystania z tego. No i oczywiście, jeśli film Ci się spodobał, to daj suba i łapkę w górę, bo mam jeszcze więcej ciekawych materiałów przygotowanych specjalnie dla Ciebie. Dzięki, do zobaczenia!